Świętym Mikołajem.
Byłem.
A czasami teraz zdarza ci się być świętym Mikołajem?
Nie, już nie jestem świętym Mikołajem. Nie, nie przebieram się. Nie przebieram się.
Nie? A
Nie, bo nikt nie chce uwierzyć, że ja to mogę być świętym Mikołajem.
A za jakieś inne zwierzątka na przykład?
Bo jestem tak dobrym człowiekiem w życiu, że ja po prostu nie muszę się przebierać, no, kryć się za jakąś brodę Mikołaja, udawać dobrego.
tak? Nie musisz.
Nie, nie, nie.
A jaką pracę wykonywałeś w Domu Kultury?
Byłem... Słuchajcie, to pracowałem w trudnym środowisku.
To znaczy wodnym?
Nie,
Dla człowieka trudne.
no tak, tak. Po części wodnym tylko takim 40% na etykietce, bo to było rzeczywiście środowisko dosyć wodne, to znaczy lubiło akurat ten rodzaj nurkowania i taka podtarnowska miejscowość i ciężko tam było. Ciężko tam było, między innymi zainteresowania niektórych tam chłopców. Dom Kultury, ja byłem szefem tego Domu Kultury. Ale słuchajcie, o, to wam powiem. To jest po 12, tak? Tak. Na pewno, dobrze.
Tak, na pewno.
No ale tylko określę mniej więcej poziom, no może intelektualny tych moich podopiecznych, bo tak chyba można powiedzieć. Więc jak o 10 otwierałem Dom Kultury, takie były schodki, to był taki ładny pałacyk, taki jeden blondyn siedzi. Siedział tak i sobie pluł w jedno miejsce. Więc ja wiem, no raz na 30 sekund splucie w dół. Jak zamykałem o 18, no to deszczu nie było, a mokro było, bo on dalej pluł. No ale oni mi tam chcieli pić te alkohole, no i ja się tak zastanawiam, co zrobić. No nie mogę im zakazać palić papierosów, bo oni mnie tam nożami straszyli. Najśmieszniej było, jak przychodziłem rano otworzyć w Dom Kultury, tam zapchane były zapałkami, ta dziurka od klucza. No więc... Aha, ale przynosiłem im filmy z Filmoteki Polskiej typu Krzyżacy, no nie chcieli specjalnie tego oglądać. No i raz załatwiłem wideo, no i przyniosłem im film. Do dziś pamiętam ten tytuł, ale po 12 mogę? Zwei Lesben und elektronische Orgasmus.
No i?
Ale tytuł był tłumaczony na język angielski. Znaczy tytuł był niemiecki, film był tłumaczony na język angielski. No i ja im to puściłem. Oni do mnie, kierownik żartuje, my to możemy. Ja mówię, jasne. To jak to? A Krzyżacy? Nie, Krzyżacy teraz by nam co drugi dzień przynosił taki film. Chcecie? Ale nie będziecie tu palić ani pić. Nie, nie będziemy. Chłopaki zasiedli, nie? No i oglądają. No oglądają, cieszą się, komentują. Po czym ja po zakończeniu tej projekcji mówię, słuchajcie, podobało się? Podobało się. Fajnie, nie? No. Ale słuchajcie, bo to, co widać, to jest pół biedy. Ale wy wiecie, co oni mówią? No nie. Ha! Jakbyście trochę znali angielski, to jest dopiero numer, co oni sobie tam do siebie mówią.
I chłopaki zaczęli się uczyć.
I zacząłem ich uczyć języka angielskiego tym sposobem, naprawdę.
Zacząłeś oczywiście od najprostszych słówek, rozumiem, tak?
Najprostszy nie. Najpierw rzeczywiście podałem im zestaw takich 30 słówek. Chłopaki tak się wykuły, na drugi dzień wszyscy na blaszkę umieli.
Którymi operują aktorzy.
No ale teraz trzeba było trochę gramatyki liznąć, prawda? No więc jak ich nauczyć zaimków? Ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni. No bardzo prosto. Ty jesteś pi. Jak to powiedzieć? No jak? Jak, panie kierowniku? A no, you are p. W ten sposób nauczyli się odmiany być czasownika. Potem, no dobrze, ale ty jesteś wielki pi. Nauczyliśmy się kilku przymiotników dzięki temu, prawda?
Wielki, a ty jeszcze większy.
Ty jesteś wielki, czerwony, ogromny pi. Więc mieliśmy lekcję angielskiego 5 razy w tygodniu i raz w tygodniu projekcję.
No to ładnie.
Wyrzucili mnie stamtąd. Wyrzucili
Wyrzucili cię,
Za tę
mnie stamtąd.
tak, za tą
projekcję, tak?
Tak, za te projekcje.
edukację młodzieży, tak?
Za te projekcje. A popatrzcie, widzisz, dotarłem do ich jednak.
A tak dobrze by,
Dotarłem.
Dokładnie.
wiesz, chłopaki by mówili,
Przestali pić mi na terenie tego całego,
Palić.
proszę palić.
palić.
I jeszcze się uczyli.
Nawet mało tego mówili. Kierowniku, jak panu ktoś tutaj, to my zaraz mu tam, prawda, odpowiednio po angielsku powiemy.
Miałeś fajnie.
No.
No. A powiedz mi, dlaczego ty lubisz wąchać książki?
A lubię wąchać książki, a skąd wiesz?
Bo wiem.
No tak, ja lubię wąchać książki.
A nie dziwnie patrzą na ciebie panie w księgarniach, jak podchodzisz i wąchasz po kolei każdą książkę?
Bardzo dziwnie na mnie patrzą, bo jak ja ich podchodzę do... Nie lubię z biblioteki książek.
Dlaczego? Bo źle pachną?
Bo one mają taki dziwny zapach.
Bo one to tak coś takiego zużytego w nich jest. Jak już ktoś przeczyta jakąś książkę, to tak jakby zabrał tą tajemnicę tej książki do siebie i ta książka już nie jest tak do końca wartościowa.
Zabrał ten zapach. Pachnąca.
Czekaj, a jeśli książkę wąchasz, to wąchasz też gazety poranne.
No więc...
Te takie, lubisz
Nie, on wącha
Nie,
zapach.
książki.
A
książki, bo...
Książki.
gazet nie wąchasz?
Nie, bo książka ma...
No ale daj mi powie.
Zademonstruję, jest po 12, prawda?
No?
Tak.
Tak. No bo książka ma to zgięcie, <laughs> prawda? Tutaj i najwięcej zapaszku tego jest tam między stronami w rowku.
W rowku.
Bo tam się koncentruje zapach kartki, druku i kleju.
Aha.
Chyba że szyta, to nici. No i wtedy
No
A to co,
ja rzeczywiście...
i co? I
to która fajniej pachnie? Ta z klejem?
tak? I przychodzisz, tak, do księgarni i wąchasz książki.
Ta z klejem. Ta z klejem. Przychodzę do księgarni i jak... Tak, no powiedzmy, że już jakiś tam tytuł i autor wzbudza moje zainteresowanie, to wąchać.
Mhm. Zaczynasz wąchać.
I naprawdę, jak mi się zapach książki nie podoba, to nie kupię.
Czyli tak?
Choćby była bardzo dobra, to nie kupię. To wtedy ktoś musi kupić tę książkę, bo ja lubię książki, które pachną takim drukiem. Bardzo ładnie.
Krzysiu, dziękujemy ci bardzo za rozmowę i życzę ci
Bardzo.
Bardzo, bardzo pouczająca.
tylko miło pachnących książek, tak jak
Mhm.
Właśnie.
lubisz.
Mhm.
I kobiet.
I kobiet.
No bo rozumiem, że jesteś zapachowcem, więc...
Tak, jeśli chodzi o książki.
Niech tak będzie.
A tylko.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Tylko?
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Uwaga, uwaga, koncert życzeń. Pamiętajcie, że możecie do nas pisać i nadsyłać swoje życzenia, marzenia, a my je odczytamy i przekażemy waszym ukochanym osobom.
Więc mam pierwszą dedykację. Britney Spears to moja ukochana piosenkarka. Jest moją idolką. Koleżanki ze szkoły mówią, że jestem do niej podobna. Niestety dyrektorka nie pozwala mi przychodzić do szkoły tak ubrana jak Britney w teledysku. Co mam robić? Ola z Zielonki.
Oj, to smutne.
Bardzo smutne, że nie można do szkoły chodzić tak ubrana.
Smutne, ale za to puścimy jej klip, żeby sobie poglądała przynajmniej, jak można chodzić w innych szkołach.
Oczywiście. A ja mam wierszyk fajny. Żadna Tina, żadna Whitney nie zaśpiewa tak jak Britney. Może jestem jakiś świr, błagam, jednak puśćcie Spears. Kuba z Warszawy.
Jest już z nami Tomek. <laughs> Koleżanka ma usta dobre i stwierdziła, że nóg nie będzie ćwiczyć, ani rączek.
Co masz fajne? Tak? Aha.
No tak, bo ma usta dobre. Do pewnych ćwiczeń, no.
Mhm. Okej.
A mi się bardzo podobały te ćwiczenia z laską. A dlaczego mamy dzisiaj gumki?
Dzisiaj mamy gumy. Do ćwiczeń, które dzisiaj wam zaproponuję, wykorzystamy właśnie gumy. One są bardzo wygodne. Kiedyś ćwiczyliśmy z takimi taśmami, nie wiem, czy pamiętacie.
Tak.
Tak, tak.
Wtedy bezpieczny seks uprawialiśmy.
Bezpieczny seks, tak. Ale one były niewygodne. Trochę tu są uchwyty.
Nie, nie były wygodne, tak.
O wiele łatwiej, bardziej komfortowo można zrobić te ćwiczenia, które właśnie dzisiaj wam zaproponuję.
I te są lepsze.
Zacznijmy od tricepsów. One są bardzo ważne. Wracamy do nich cały czas i będziemy wracali. One są długie i trudno byłoby wykorzystać je w całości do tego ćwiczenia. Dlatego usiądźcie, powiedzmy, na połowie tej gumy, albo może
No.
bardziej bliżej któregoś z uchwytów, żeby ona była krótsza. Ręka za głowę, łokieć w
Wiecie co, ja tam się kładę, bo jestem atakowana.
O, i tak?
górę. Tak jest. I prostujemy przedramię w górę.
I raz.
Fajnie. Łokieć przy ciele. Bardzo fajnie. Tak jest.
Czy to prawda, że ja za szybko ćwiczę? Wszystko?
Nie wiem, czy wszystko.
Zawsze się zastanawiałam, że z nią to generalnie nie jest za wesoło, ona taka szybka, nie?
Ja nie wiem, jak z jej prędkością, mówię.
Wiesz co, Justynka, niektórzy lubią szybko i na temat, nie? I rzeczowo.
Słuchajcie, o szybkości porozmawiamy później.
Ale to jest bardzo ważne przecież,
Tak?
Poczekaj, muszę drugą rękę jeszcze
szczególnie...
Aha, tak.
ćwiczyć, dobra?
No wiesz, to nie ma tak.
Wyćwiczcie, Małgosiu, druga rączka.
Ja mam dwie naraz.
Bo ja za to jestem porządna, wolna, ale porządna.
Zobacz, a tak, a na zmianę?
Można.
Ja się nie odzywam, dopiero sobie zdałam sprawę.
Można.
O czym wy mówicie? Biedactwo w trakcie tych ćwiczeń.
Jesteś obok nas. Nie jesteś z nami.
Jestem obok.
No właśnie, słuchajcie, teraz tak. Siadamy sobie na środku. Nie będziemy zmieniali za bardzo pozycji.
Tak. Mhm.
W tej pozycji wzmacniamy barki. Ramiona w górę. Tu. Hop.
A co się robi, jak one wypadną?
I też wolno.
No
Co wypadnie?
Nastawia się.
barki, jak mi wypadną?
Nie wypadną.
Nie?
Nastawia się.
Pamiętajcie o tym, żeby prostować do końca przedramiona. O, fajnie.
Do pełnego wyprostu.
Widzisz, widzisz, patrz.
Mhm. To jest bardzo istotne.
Mi zaraz wypadnie.
Ojejku, nie mogę na to patrzeć.
Przeprost. U Małgosi to jest nawet przeprost.
Tak, to jest przeprost. Mhm.
Proszę cię, Małgonia.
Okej, słuchajcie.
Straszysz naszych widzów.
Zmęczyły się?
Troszeczkę.
Jeśli tak, rozciągnijmy je. Tył barków konkretnie i tricepsy.
O, ja tak bardzo lubię.
Rozciągnąć.
I to samo druga ręka.
Nie mam co za bardzo.
A mi strzyka.
Mam opór w szyi.
I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję pani zwłaszcza.